Na pewno wniosły wiele nowych oczekiwań ze strony konsumentów. Konsumentów, którym oddaliśmy władzę nad treścią w serwisach internetowych. Konsumentów, którzy są konsumentami społecznymi, oczekują opinii od innych użytkowników, chętnie dzielą się opinią o produktach i markach z innymi użytkownikami. Stąd projektujemy dla nich funkcjonalności, których nigdy wcześniej nie było i które są właściwe tylko właśnie dla mediów spod znaczku 2.0. Pod tym kątem rzeczywiście społeczności i media konsumenckie wniosły dla nas bardzo wiele. Z drugiej jednak strony jesteśmy od dawna przyzwyczajeni, wręcz promujemy zaangażowanie konsumentów w proces projektowy. Stąd jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że konsument ma po pierwsze władzę nad procesem projektowania, po drugie władzę poprzez to nad ostatecznym produktem. Stąd konsument jako władza nad produktem nie jest dla nas niczym nowym. Zwykle listę problemów projektowych otwiera sam zleceniodawca, którego przekonywać trzeba na co dzień, że sprzeda swój produkt tylko i wyłącznie wtedy, kiedy zrealizowane zostaną potrzeby jego konsumenta. Potrzeby konsumenta zrealizujemy zaś wyłącznie wtedy, kiedy weźmiemy pod uwagę jego możliwości, jego ograniczenia, sprzęt, którym się posługuje, jego ograniczenia psychofizyczne. Stąd realizacja potrzeb i wzięcie pod uwagę możliwości konsumenta powinno być stawiane na pierwszym miejscu jeszcze przed zastanawianiem się nad tym, gdzie, w jakim miejscu, jak wyeksponować dany produkt w serwisie www. Pamiętajmy o tym, że w świecie rządzonym przez konsumenta tak naprawdę najistotniejsze staje się pozytywne doświadczenie marki, a nie właściwa ekspozycja produktu.